Jan Kochanowski. O miłości. Czyta Krzysztof Szczepaniak. Kto naprzód począł miłość dziecięciem malować, może mu się zaprawdę każdy podziwować. Ten widział, że to ludzie bez rozumu prawie, a wielkie dobra tracą przy tej głupiej sprawie. Tenże niedarmo przydał do ramienia pierze, bo tam częsta odmiana, to gniew, to przymierze. Strzały znaczą, że nagle człowieka ugodzi, a z onej rany żaden zdrowo nie odchodzi. We mnie strzały mieszkają i ten Bożek mały, ale mu pewnie wszytki pióra wypadały, bo się nie da wypłoszyć nigdzie z serca mego, ani mi odpoczynku pozwoli żadnego. Co za rozkosz masz mieszkać w suchych kościach moich, żaby już nie czas przenieść gdzie indziej strzał swoich. Lepiej swej mocy na tych nieukach skosztujesz, bo już nie mnie, ale mój tylko cień frasujesz, który jeśli zatracisz, kto tak śpiewać będzie? Z moich tych prostych rymów jesteś sławnym wszędzie, które rumianej twarzy i oka czarnego nie zamilczą u paniej i chodu snadnego.